W małym hotelu położonym na skraju rozległego lasu popołudniowe słońce delikatnie przesączało się przez ogromne szklane panele głównego holu, tworząc ciepłą atmosferę w przestrzeni tak spokojnej, że jedynymi dźwiękami było mruczenie klimatyzacji i szelest kartek przewracanych przez młodą recepcjonistkę. Lena, dwudziestoletnia pracownica o delikatnej sylwetce, stała za kontuarem recepcji w starannie wyprasowanym jasno-niebieskim uniformie. Jej długie włosy związane były nisko w koński ogon, a skupione oczy wpatrywały się w księgę rezerwacji, podczas gdy kamera bezpieczeństwa dyskretnie rejestrowała każdy jej ruch z góry. Na zewnątrz słońce świeciło jasno, drzewa łagodnie kołysały się w letnią bryzą, a szklane drzwi były lekko uchylone, aby wpuścić świeże powietrze, nieświadomie tworząc otwartą ścieżkę dla niezaproszonego gościa. Ze schodów prowadzących do holu cichy cień wślizgnął się do środka bez najmniejszego dźwięku. Był to dorosły lampart o złotym futrze z charakterystycznymi czarnymi plamami. Jego ciało pokryte było błotem i kurzem, a ostre pazury ślizgały się po wypolerowanej podłodze z płytek, wydając delikatne stukanie przypominające tykanie zegara. Kamery bezpieczeństwa rejestrowały każdy krok tej niesamowitej podróży, wykrywając nietypowe ruchy i natychmiast uruchamiając czerwony alarm w systemie monitoringu. Lampart poruszał się powoli i ostrożnie, jego oczy były zamglone, jakby dopiero co wyłonił się z długiej śpiączki, brzuch zapadnięty od głodu, tylne łapy osłabione, nos wilgotny od wysiłku, oddychał ciężko, jakby był odwodniony przez wiele dni. Nie wydawał żadnego ryku ani warczenia, tylko rozglądał się dookoła oczami zagubionego wędrowca, szukającego schronienia. Stopniowo dystans między nim a Leną zmniejszył się do mniej niż trzech kroków. Jego długi cień padł na podłogę tuż za niczego niepodejrzewającą dziewczyną. A ten przełomowy moment był wyraźnie uchwycony przez kamery klatka po klatce. Lena przypadkowo odwróciła się, aby sięgnąć po ściereczkę do wytarcia stołu, gdy jej wzrok napotkał sylwetkę lamparta stojącego w milczeniu zaledwie kilka metrów od niej. W tym momencie jej oczy szeroko się otworzyły, całe ciało zastyło jak posąg w środku letniego popołudnia. Nie odważyła się krzyknąć, ani wykonać gwałtownego ruchu, tylko bardzo powoli cofnęła się o krok i utrzymała równomierny oddech, starając się zachować spokój pomimo bijącego jak młotem serca. Lampart pozostał nieruchomy, tylko przechylił głowę, aby na nią spojrzeć. Jego oczy nie były dzikie czy agresywne, ale puste i pełne bólu, jakby cierpiał przez długi czas. Powietrze w holu wydawało się rzedzić. Każda mijająca sekunda ciągnęła się jak godziny. Lena oparła ręce o kontuar, aby utrzymać równowagę. Jej serce biło tak szybko, że miała wrażenie uduszenia. Lampart nagle cicho jęknął. Jego głowa opadła nisko, a całe ciało wydawało się na skraju załamania. Jego lewa przednia łapa krwawiła intensywnie, a zardzewiała żelazna pułapka wciąż zaciśnięta była powyżej kostki. Lena była przerażona, ale zachowała spokój. Jej oczy nie odstępowały od poważnej rany. Krew sączyła się od drzwi do miejsca, gdzie stał, rozprzestrzeniając się w ciemnoczerwona plama na białych płytkach. Lampart zachwiał się przez chwilę, a następnie nagle osunął się na podłogę. Całe jego ciało dysząc ciężko, zapach krwi, spalonego słońcem futra i leśnej ziemi mieszały się w powietrzu. Lena cofnęła się o kolejne dwa kroki, wyciągnęła telefon z kieszeni spódnicy i wybrała numer najbliższego centrum ratownictwa dzikich zwierząt. Jej głos drżał, ale był stanowczy. Opisywała stan zwierzęcia i lokalizację hotelu z precyzją osoby przeszkolonej w sytuacjach kryzysowych. Lampart leżał nieruchomo, ale żywy. Jego uszy lekko drżały, oczy były na wpół otwarte, oddychał płytko, ale regularnie. Lena ostrożnie wzięła czysty ręcznik i położyła go w pobliżu zwierzęcia. Następnie stanęła kilka metrów dalej, aby czuwać i obserwować każdy ruch lamparta. Gdy męski pracownik wszedł do holu i zaczął krzyczeć na widok lamparta, Lena szybko dała mu znak, aby zachował ciszę. Poprosiła wszystkich gości o opuszczenie budynku i pozostała na miejscu, aby czekać na szybkie przybycie zespołu ratunkowego, który obiecał dotrzeć w ciągu piętnastu minut. Dziesięć minut później pick-up centrum ratowniczego zatrzymał się gwałtownie przed holem hotelu. Trzech pracowników w specjalnych mundurach wyskoczyło z pojazdu, niosąc zestawy medyczne, strzelby z narkotykami i sprzęt transportowy zaprojektowany specjalnie do ratowania dzikich zwierząt. Jeden zbliżył się do lamparta od tyłu, podczas gdy pozostali dwaj stanęli mocno z przodu. Sprawdzili jego oddech, obserwowali ranę i zdecydowali o bezpiecznej dawce znieczulenia D L A zwierzęcia tego rozmiaru. Igła została lekko wystrzelona w udo lamparta, który się wzdrygnął, ale nie stawiał oporu. Mniej niż minutę później jego ciało rozluźniło się. Oddychał równomiernie i pogrążył się w stanie spokojnego snu. Żelazna pułapka została usunięta z łapy specjalnym narzędziem. Krew znów zaczęła sączyć się z głębokiej rany, odsłaniającej ścięgna. Widoczne były oczywiste oznaki infekcji z opuchniętą skórą wokół rany, która wyglądała na kilka dni starą. Założyli tymczasowy bandaż, aby zatrzymać krwawienie, a następnie delikatnie umieścili zwierzę na kołowym noszach wyściełanych miękką pianką. Lena podeszła, chwyciła ratownika za rękę i zapytała, czy lampart przeżyje. Kapitan uśmiechnął się i odpowiedział, że gdyby odkryli go kilka godzin później, mogliby nie być w stanie go uratować, ale teraz miał dobre szanse na pełne wyzdrowienie. Lampart został załadowany na pojazd. Jego miękkie poduszki i uprząże utrzymywały go bezpiecznie podczas całej podróży do centrum. Kamera bezpieczeństwa wciąż nagrywała, uchwytując cały poruszający moment w ciszy. Samochód wyjechał sprzed holu hotelu, wioząc ze sobą życie wiszące między życiem a śmiercią.
Lena stała, patrząc, aż samochód zniknął za rogiem, jej ręce zaciśnięte, a oczy pełne łez nadziei i zmartwienia. Lampart został nazwany Ruto, co oznacza nośnik nadziei z lasu w miejscowym języku lokalnej społeczności leśnej. W centrum ratowniczym weterynarze pilnie przeprowadzili drobną operację, aby oczyścić i zaszyć ranę. Rutu został poddany głębokiemu znieczuleniu, otrzymał płyny dożylne i antybiotyki do walki z poważną infekcją, która mogła się rozprzestrzenić na inne części ciała. Odkryli wiele starych ran na całym jego ciele, dowodzących, że wędrował już od dłuższego czasu, prawdopodobnie kilka miesięcy. Zmechacone futro zostało ogolone do czysta z grzybów i pasożytów, plecy pełne zadrapań i śladów walk z innymi zwierzętami. Pierwszego dnia Ruto nic nie jadł, tylko leżał zwinięty w kłębek i oddychał słabo na piankowej podłodze klatki. Lekarz zmiany nocnej siedział obok niego, czytając książkę i puszczając delikatną muzykę, aby pomóc mu poczuć się bezpiecznie. Do trzeciego dnia Ruto zaczął lizać bulion mięsny i lekko poruszać głową, co bardzo ucieszyło personel medyczny, który natychmiast poinformował Lenę o dobrych wiadomościach. Ona natychmiast przyjechała odwiedzić go i siedziała przy klatce przez godzinę, gdy ją zobaczył. Ruto otworzył oczy i wpatrywał się w nią, jakby rozpoznał pierwszą osobę, która się go nie bała i okazała mu współczucie. Od tego dnia Ruto wyzdrowichał szybciej, zaczął jeść surowe mięso i rozciągać się oraz spacerować po klatce. Rana wyschła, szwy zagoiły się, a nowe futro zaczęło odrastać, złote i gładkie jak dawniej. Rutu został przeniesiony do półdzikiego obszaru odbudowy z drzewami, skałami, strumieniami i naturalnymi dźwiękami. Tutaj zaczął ćwiczyć polowanie na sztuczne ofiary, aby przywrócić swoje naturalne refleksy przed powrotem do lasu. Lekarze ocenili, że zdrowie zwierzęcia było na poziomie standardowym i zdecydowali się przygotować dokumenty do wypuszczenia go z powrotem na wolność do jego naturalnego środowiska. Lina również przybyła na ten wyjątkowy dzień, przynosząc biały szalik, który został położony obok niego pierwszego dnia w hotelu jako symbol nadziei i troski. Jednego jasnego ranka specjalny pojazd zabrał Ruto do głębokiego rezerwatu leśnego ponad pięćdziesiąt kilometrów od centrum. Klatka została otwarta pośród wysokiej trawy, gdzie nie było ludzi, tylko śpiew ptaków i szum wiatru wśród liści. Rutu wyszedł, podniósł głowę, aby powąchać powietrze, nastawił uszy i jego oczy zabłysły radością rozpoznania rodzimego środowiska. Nie pobiegł w pośpiechu, tylko stał tam przez chwilę, jakby wczuwał się w każdy znajomy oddech lasu, który był jego prawdziwym domem. Lina stała w pewnej odległości, lekko machając ręką i delikatnie uśmiechając się, Jej oczy pełne były emocji i dumy z tego, co razem osiągnęli. Ruto odwrócił głowę, aby spojrzeć wstecz po raz ostatni. Jego oczy spokojne i wdzięczne, głęboki ryk wydobył się z jego gardła, a następnie całe jego ciało wystrzeliło do lasu jak błyskawica, znikając między drzewami. Personel klaskał lekko, wszyscy się uśmiechali, chociaż w ich sercach powstało ciche uczucie rozstania i nostalgii. Biały szalik Liny powiewał na wietrze, wiszący na gałęzi drzewa jako pamiątka tej niezwykłej przygody i więzi między człowiekiem a dzikim zwierzęciem. Ruto został uwolniony tam, gdzie należał i skąd prawie już nie wrócił. Historia Ruto i pracownicy hotelu stała się wiralna w mediach społecznościowych jako prawdziwy cud współczesnych czasów. Lina została uhonorowana za swoje odważne i spokojne działania, stając się symbolem człowieczeństwa w branży hotelarskiej, a Ruto, ocalały lampart, stał się legendą zarejestrowaną przez kamery hotelowe jako reportaż z dzikiej natury, który pokazuje, jak wielka może być siła współczucia i determinacji w ratowaniu życia.